Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w pierwszym odcinku z gry Resident Evil siedem. Bez większego tutaj dłuższego wstępu przejdźmy do gry i już tam zaczniemy sobie rozmawianie. A więc na czas intra ja się tutaj, że tak powiem, przymknę. Zaczniemy na poziomie normalnym, raczej będziemy grać na poziomie normalnym, ponieważ nie jestem pewien co do trybu szalonego, w którym dostaniemy wycisk. Ja już grając trochę miałem problem na poziomie normalnym momentami, więc żeby tutaj nie przedłużać, zaczynajmy.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away.
Hello?
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She, she's back.
They found her? How? What happened?
I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been three years.
I know, I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
No i tak oto już możemy się rozejrzeć, już sterujemy sobie tutaj naszą postacią, naszym głównym bohaterem, którym jest Ethan. Nie jest to Ethan Carter, lecz Ethan. Jak widzicie, graficzka na początku w tym, że tak powiem, filmiku, gdy teraz jechaliśmy autem, w którym mogłem, znaczy no to już nie był filmik, ale teraz gdy mogłem się rozglądać, nie była dość ciekawa.
This is the place.
Ogólnie nie przejmujcie się tym, grafika, że tak powiem, w tym pierwszym etapie tej gry właśnie tutaj na dworze nie jest zbyt ciekawa, ale myślę, że to jest bardziej z myślą o tym, że graficzka potem w domu jest o wiele lepsza. Oczywiście nie jest tutaj, że tak powiem, high-endowy poziom graficzny, bo jest to gra stworzona też z myślą o V R, lecz myślę, że jako ogólnie Resident i gra taka z pierwszej osoby, gdzie jednak gra to dużą rolę, prezentuje się to naprawdę dobrze. A więc dobra, już bez większego bablania technologicznego zaczynajmy. Mamy tutaj bramę. No, oczywiście byłoby zbyt ciężko, gdybyśmy się dostali tutaj frontowym wejściem, więc musimy sobie znaleźć drogę gdzieś tutaj pewnie naokoło. Ogólnie już przyznam się, bez bicia, bez szarpania, tego Residenta przeszedłem wcześniej na streamach, na samej premierze. I tutaj dzięki temu, że już mniej więcej wiem, co, gdzie w tym tytule się znajduje, e, będę mógł go wam, że tak powiem, w pełniejszej formie e, przedstawić, niż jak odkrywałem go za pierwszym razem na streamach. Simply Gone, naklejka firmy. Co tutaj mamy? Tutaj mamy, a właśnie, będzie kaseta chyba, tak? To była kaseta? Nie, nie, nie. A właśnie, notatka. E, Aligatory w kanałach, odcinek siedemnasty. Projekt Zbadać nawiedzony dom w Luizjanie. E, jeżeli graliście w demko, to to jest właśnie, że tak powiem, ta gazetka o tym demku Joina. Sprawa jak w Martwym Źle. To jest właśnie raczej z tego, co domyśliłem się, wóz tej ekipy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj wiele podpowiedzi na ten temat nie mamy. E, przynajmniej w tym momencie. Przyjmij jej dar. No i dobra, tutaj jak już widzicie, przeszliśmy przez ogrodzenie, jesteśmy już na terenie posiadłości. Co do samych easter eggów, to nie będę opowiadał teraz na zapas, tylko po prostu gdy będziemy je znajdywać, ja będę w miarę swojej wiedzy na temat uniwersum Resident Evil przytaczał wam, co do czego się odnosi. Tam już wow, w oddali mamy postać, którą też pewnie możecie znać z materiałów promocyjnych, ale tutaj na zapas osobom, które nie miały żadnej styczności z tą grą, trailerami i tak dalej, nie będę spoilerował. Gdy nadejdzie czas, to będziemy daną rzecz omawiać. Ajajaj, tutaj Wiecie, wow, tutaj zaczyna się już robić dość, dość hardkorowo. No może jeszcze nie za bardzo, ale powolutku, pomalutku będzie. Między innymi proszę bardzo przez tą piękną kolekcję. Na początku, gdy pierwszy raz to przechodziłem, myślałem, że to winyle, lecz nie, to niestety piły tarczowe, tak. Oraz takie dość ciekawe, oryginalne, odstraszające zabezpieczenie przed obcymi. No szczerze mówiąc, gdybym spotkał coś takiego w realu, to tak, wystraszyłbym się. Szczególnie, że miałem taką sytuację naprawdę, no może nie były tam oskurowane zwierzęta, ale jechałem sobie gdzieś tam kawałek w las, ro- rowerkiem pew- pewnego dnia w lato, tak jadę, jadę i nagle napotkałem na czaszki zwierząt, że tak powiem, no, no i nie będą to ponabijane, tylko ponakładane na takie kije wbite w ziemię i powiem wam, że nieźle się wystraszyłem i zawróciłem. Nie miałem okazji sprawdzać, co jest dalej, szczególnie, że ten gaz, gaz, las stawał się coraz gęstszy. O, i proszę bardzo, mamy dźwięk, znaleźliśmy coś, jest to prawo jazdy, prawo jazdy osoby, po którą przyjechaliśmy oczywiście. Więc możemy sobie sprawdzić ekwipunek. Dobra, mamy wiadomość od Mi. Wydruk wiadomości e-mail od twojej żony Mi, która zaginęła trzy lata temu. Sobie to sprawdźmy. Z tyłu nic, jest to taka kopertka, którą sobie a, nawet nie otworzymy. Do Ethana Winters, Dulvey, Louisiana, Farma Bakerów, przyjdź po mnie. Tak. I tutaj proszę bardzo, jeszcze raz możemy przybliżyć sobie prawo jazdy. Wygląda praktycznie jak karta kredytowa. Okej, no i to tyle z rzeczy, które tutaj możemy aktualnie sobie sprawdzić. Okej. Co my tu jeszcze znajdziemy? Pra- praktycznie nic. O, i właśnie tutaj te miejsce właśnie też możecie znaleźć z demka. Właśnie tutaj tym miejscem przy tej huśtawce wchodziliśmy do posiadłości e, tą ekipą, że tak powiem, telewizyjną. Dobra, trochę sobie podbiegniemy, żeby nie było już takiego zamulenia. No i wchodzimy w tą dość ciemną posiadłość. Drzwi za sobą zamykamy i... O właśnie, dziękuję Ethan, na to czekałem. Nie pamiętałem, czy ja muszę wcisnąć przycisk, czy on sam z siebie to latareczkę małą zapali. Okej, dobra. No i co, teraz nie zostaje nam nic innego, jak wejść tutaj w tą dość ciekawą posiadłość. Ogólnie patent będę stosował taki co do otwierania drzwi, nie będę ich automatycznie otwierał, że tak powiem, dwa razy X-em wam to zaprezentuję. Wciskamy raz i drugi się otwiera. Dobra, zamknijmy sobie. Tylko będziemy podchodzić i powolutku, no nie, jeszcze raz. Otwierać i powolutku, o właśnie, taki otwierać to jest moim zdaniem bardziej klimatyczniejsze i szczerze mówiąc, gdy grałem z moją partnerką na streamach, to ja wiem, że ona tego nie lubi i specjalnie stosowałem ten, że tak powiem, trik na otwieranie drzwi, ponieważ jest to bardziej klimatyczniejsze i mniej się można spodziewać tego, co będzie dalej.
Okej, na razie widzimy, że kuchnia jest dość, dość zaniedbana. Ja jako osoba, która ma, że tak powiem, hopla na punkcie sprzątania, może nie największego, ale nienawidzę brudu, szczególnie przez moją alergię, to nie mógłbym tu za dużo wysiedzieć. Okej, tu na zdjęciu mamy jakąś dziewczynkę. Zdjęcie jest nadpalone, więc za bardzo nic nie zobaczymy. Dobra, tu nie mamy, że tak powiem, wytrychu, więc nie otworzymy, raczej wytrychu. Nie mamy klucza, więc tego nie otworzymy, okej. Tu coś pod spodem. Nie, tu są kawałki ogólnie tego szkła, ale tutaj jest obiadek, widzę. Coś dobrego.
Fuck! Fuck! Fuck!
Ajajaj. Okej. Okay. Wybaczcie za to odgłosy w tle, ale patent jest taki, że ja mieszkam dosłownie pod szpitalem i dosyć często musiałbym przerywać nagrywanie, gdybym za każdym razem, gdy jedzie karetka, no właśnie musiał robić pauzy i tak dalej, więc bardzo was za to przepraszam. Tutaj, ajajaj, ogólnie jeżeli macie słaby żołądek, no to polecam nie jeść nic przed odcinkami, odcinkami z Resident Evil siedem, bo są momenty, jest wiele momentów, cała gra jest, że tak powiem, ubrana w te momenty, gdzie naprawdę będzie dość niesmacznie. Ponad dwadzieścia zaginięć w ciągu dwóch lat. Brzmi jak tutaj, nie wiem jak to powiedzieć, seryjne porwania? Seryjne... Seria zaginięć? Może coś takiego, nie wiem, nie jestem policjantem, nie wiem jak to ładnie fachowo określić. Dobra, co my tu mamy? Tu coś znajdziemy, tu nic nie znajdziemy. Tutaj... Hmm, hmm, hmm. Pyszota, jakiś szlam albo coś w ten deseń. Ogólnie tam w demku, w tej szufladzie taka ciekawostka, można było znaleźć palec, który później wykorzystywało się do niezłych easter eggów w tym demku, ale myślę, że to jest temat na inny odcinek. O, i tutaj mamy pierwsze miejsce zapisu. Zapisujemy w takich miejscach yy, grę. To jest na myśl pierwszego Residenta, gdzie zapisywaliśmy grę przy maszynie do pisania. Tak tutaj jest to, proszę bardzo, mały magnetofon i sobie grę zapiszemy. A to, co dalej będzie w grze, to oczywiście zobaczymy po króciutkiej przerwie. I cześć, witajcie po krótkiej przerwie. Pozwoliłem sobie już zejść na dół po schodach, tłumaczę wam, żeby was tutaj nie dezorientować. Yy, mamy możliwość jeszcze na górze otworzyć taką klapę na strych, może że tak powiem. Lecz niestety nie teraz, lecz dosłownie zaraz. Dlatego sobie tutaj zobaczymy, co jest dalej. Tutaj nic nie było, taki dość ciekawy składzik, w którym nic nie ma, z zabarykodowanymi, zabarykadowanymi drzwiami do piwnicy, bardzo trudne słowo. Mm, dobra, tu szufladki nie możemy otworzyć i tak.
Tutaj z tego co pamiętam drzwi są zamknięte. Oczywiście gra nas prowadzi do tych oto pięknych, białych, nieobszarpanych drzwi. I tak, o, już na sam początek mamy co czytać, co, co oglądać. To jest prawdopodobnie, prawdopodobnie zdjęcie Mii, <clears throat> naszej żony. Przynajmniej tak mi się wydaje po tym zdjęciu. Tutaj zaś jest zdjęcie tego ojca rodziny. Nie będę tutaj spoilerował już imionami i tak dalej. Z czasem to wszystko wyjdzie. No. Tak jak mówiłem, nie będę wam tutaj spoilerował przez to, że ja w to już trochę wcześniej grałem. Trochę, trochę bardzo. Trochę bardzo przeszedłem, nawet na dwa zakończenia, więc myślę, że jakoś tutaj ciekawie postaram się was przez tą serię przeprowadzić. Okej, dość taki straszakowy element, ajajaj. Dobra, zanim tutaj jeszcze wstawimy kasetę, chociaż, hmm, o, tu jeszcze coś mamy właśnie. Też kolejne zdjęciątko, to jest akurat jakaś swego rodzaju cela, którą tutaj, no już mogę powiedzieć, akurat dość niebawem odwiedzimy. A, a tutaj, o, proszę bardzo, piękna rodzina w całej okazałości. Stateczki, nie stateczki. Dobra. I uwaga, uwaga, patent taki, przejście tajne numer jeden. No, dawaj ten siup. Mamy. Dość creepy są takie przejścia jak dla mnie. Więc gdybym naprawdę znalazł się w takim domu, to raczej z chęcią bym tam nie wchodził, cokolwiek by tam nie było, naprawdę. E, Okej, dobra, zanim, zanim zejdziemy na dół, to jeszcze otworzymy sobie kasetę, bo kasety w tej grze pełnią rolę, mm, że tak powiem, takich dodatkowych, oddzielnych poziomów historyjek. I no, najlepiej wam to zaprezentuję po prostu pokazując. Wkładamy sobie taką kasetę. Tutaj zaczyna się nagranie. Derelict House, June pierwszy, Dulvery Haunted House. Okej. No, obraz, obraz, V H S-y.
Boo.
O, i tutaj proszę bardzo.
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
E, tutaj mamy dostępną właśnie tą kasetkę z demka.
Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
<laughs> I jak widzicie, no mamy jakby taki oddzielny
This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
mm, poziom po prostu tutaj prezentujący nam to, co się działo wcześniej.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Ogólnie taka ciekawostka też D L C, które są wydawane do Residenta.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
E, tu również są wydawane, znaczy kilka zostało wydanych w formie takich kaset, gdzie w menu gry, e, możemy właśnie odpalić sobie taką kasetę.
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic.
Mam, mamy je na aktualną chwilę cztery. Mamy cztery różne właśnie tam tryby, które możemy sobie przetestować, ale to może już po przejściu gry, jak wystarczy nam jeszcze czasu antenowego, to postaram się Wam przybliżyć pokrótce te wszystkie dostępne aktualnie dodatki.
Are we rolling? All right, let's go.
Ej, ktoś tu nie ma siły.
Get out of the way.
Ktoś już się naje, nie.
It's locked.
No, to też, ale... Dobra. Sposób na Chucka Norrisa zawsze działa.
After you.
<laughs> Ta, uprzejmie bardzo.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep?
No, jesteśmy w starym domu.
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Ta. Tylko tym razem trafiliśmy na niestety prawdziwy koszmar, a nie po prostu stary dom.
Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
No.
<laughs> Ajajaj, widać, że ekipa bardzo zgrana.
What's the story, Andre?
Nie ma co.
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
Czyli to co zwykle. Tak, tak.
How long do you say this place has been abandoned?
Gdyby tak naprawdę było, to w miejscu mojego zamieszkania, gdzie mam dość sporo opuszczonych miejsc, to raczej
Three years.
Clancy, get a shot of this. Make a great cutaway.
po, po zmroku bym się nie, nie ten, nie ruszał z domu.
So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Gdyby naprawdę w każdym takim miejscu były te...
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
Ajaj.
And they were quiet, not backward.
Tu gdzieś pamiętam, teoretycznie w wersji demo był ten e, wytrych, czy tam klucz
A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit!
do tej szafki.
I know I shouldn't have worn my good shoes.
Ale widzę, że niestety nawet po patchach tutaj nic nie zmienili.
Oh, shit.
Trzeba znaleźć jakiś inny sposób na otworzenie tej szuflady.
Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop.
Dobra, na pewno więc jak znajdziemy jakiś wytrych czy coś, to sobie tutaj wrócimy, wrócimy, jeśli będziemy mogli.
Andre, what do you think? Andre?
No, Andre niestety już chyba zaginął.
Andre?
Duchy straszą na bagnach.
Andre! Clancy, you see where Andre went?
Nie, nie widziałem. Przykro mi.
Where is he?
Nie wiem.
Unfucking believable. This is the last time I work with that guy.
Prowadź, panie.
I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
<laughs> A, tu jest ten sam szlam. Dobra, dobra, spoko, ja sam się boję. Sam jestem w strachu. No, no, no. Jest, bardzo mi się podoba w tym tytule, że nie ma tutaj praktycznie muzyki, tylko same odgłosy tutaj otoczenia oddziałują na to, na ten cały klimat.
What the fuck was that? Did you hear that?
To mi się bardzo podoba akurat w horrorach. Muzyka akurat, jeżeli dobrze, dobrze są tutaj w dobrych miejscach i tak dalej umiejscowione efekty dźwiękowe, to muzyka moim zdaniem jest zupełnie zbędna.
Andre? Where the fuck is he?
No chyba że oczywiście będzie puszczona jakoś w świecie gry, na jakimś tam odtwarzaczu czy coś.
Andre, where are you, man?
I też będzie nadawała jakiś klimat, ale taka narzucona po prostu, grająca nie wiadomo skąd w tle, moim zdaniem w wielu przypadkach psuje ten klimat, który no oczywiście w takich tytułach ma być dość mroczny. I uwaga, tutaj jest niezły patent, że on sobie tutaj od razu idzie, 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 patrzy na kominek i aha, dźwignia.
What the hell?
To jest troszkę śmieszne, że on to od razu znalazł. Bardziej by mi pasowało, że gdybyśmy rozglądali się po tym pokoju i przykładowo, czy ja to zauważę, czy on wreszcie po chwili to zauważy.
You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
A tutaj dosłownie on wszedł do pokoju, wiedział gdzie podejść, no i tyle.
Więc tutaj bardziej by mi to pasowało trochę w takie poszukiwania, ale dobra, to już tylko takie moje małe czepialstwo. Dobra, tutaj zejdziemy sobie na dół, że tak powiem sobie, zobaczymy, co będzie na dole mniej więcej przed zejściem takim prawdziwym na dół naszym protagonistą Ethanem. Dobra, w miarę szybko idzie. Pyk, pyk.
What do you see?
Dobra.
What is it?
I proszę bardzo. O, jest. Siema. Znalazłem cię. I uwaga, uwaga. Aj, aj, aj. To jest dość niesmaczna scena. Oho, i znalazł nas. Z, <laughs> z tego co pamiętam ogólnie z demka, to w pierwszych wersjach demka, bo ono, że tak powiem, miało kilka patchy, e, które tam rozwijały te demko. Postać właśnie e, tego kolesia, co na dole był teraz nabity, nie miała tak jakby oczu, raczej ta tekstura jakby jej nie było i to było takie, że on miał chyba po prostu czerwone te oczy, czy to po prostu białe te oczy. Oho, za nami coś jest. Ale dobra, jako że tam za bardzo nigdzie się już nie przedostaniemy, nic nie mamy, nie pozostaje nam nic innego, jak niestety zejść tam na dół i dowiedzieć się, czy on tam nadal jest. A więc uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. A, no to oczywiście. Cztery to zawsze musi coś się popsuć. Ajajaj. Kilka razy spadłem z drabiny przez moją głupotę i wiem, że to nie jest nic przyjemnego. Szczególnie raczej w takim dość, no, nieciekawym miejscu. Dobra, le- lecimy. I tutaj zaczyna się naprawdę już powoli nasz koszmar. Jeżeli macie klaustrofobię, to wyobrażam sobie, że musicie się dość średnio czuć, ponieważ aktualnie, no, będzie dość klaustrofobicznie. Może nie są to jakieś mm, małe naprawdę korytarze, lecz mogą niepokoić, szczególnie gdy mamy takie dość, Jezu, przejścia, które nawet mnie dość mocno przerażają. Szczególnie, że nigdy nie wiadomo, szczególnie w takim horrorze, co może znajdować się pod tą wodą. Dobra, ale tam jest już światełko w tunelu. Zaraz sobie wyjdziemy na szczęście. O, o właśnie, o tym bulgo, te bulgotanie, takie dość nieciekawe, jakby naprawdę coś pod nami, nie wiem, oddychało. Coś, coś w ten deseń. Uwaga, oj, Jezus. Ja. Grałem w to, ale to, jest, to naprawdę jest na tyle, na tyle nieprzyjemne, że nawet teraz, po tym jednym przejściu, nadal się na to wzdrygam. Dobra, i tutaj widzę, że mamy wyklejoną ściankę, tą drewnianą, e, plakatami osób, które zaginęły właśnie tutaj, jak wcześniej wspominałem o tych zaginięciach.
Zamkniemy sobie drzwi, coś za drzwiami mamy ciekawego? Niezbyt. No ogólnie, jeżeli miałbym taką piwnicę, to raczej bym się do niej nie zapuszczał, a przynajmniej na pewno nie za często, tylko gdybym już musiał i to raczej też w obstawie moich najlepszych przyjaciół i w ogóle, żeby... No, o Jezus Maria! Co to było? Jak widzicie, nawet gdy, nawet gdy raz się przejdzie taki tytuł, można się naprawdę wystraszyć. I tutaj niestety dużo dalej nie dojdziemy, bo jak się domyślacie, mój czas antenowy na ten odcinek się niestety kończy. Ale już niebawem powrócimy do tego tytułu. Wow, strzykawki i postaram się was przeprowadzić jakoś w miarę bezboleśnie przez ten koszmar. A więc wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku z Resident Evil siedem.
Mia?
Cześć, trzymajcie się, moi drodzy widzowie.